Szanowni Państwo, ostatnie miesiące to dla nas czas intensywnych działań, w związku z czym chciałem podzielić się z Państwem ich efektami. Po podpisaniu nowego kontraktu na zdalną opiekę nad kilkuset nowymi pacjentami zostaliśmy trzecią co do wielkości tego rodzaju placówką w Polsce z ponad tysiącem podopiecznych. Jednym z akcjonariuszy spółki został popularny prezenter telewizyjny, dziennikarz, aktor, producent i przedsiębiorca Krzysztof Ibisz. Podpisaliśmy umowę ze spółką MedUp, w ramach której nasi pacjenci objęci są zdalnym monitoringiem kardiologicznym. Rozpoczęliśmy współpracę z Głosem Seniora i Ogólnopolską Kartą Seniora, którą posługuje się już ponad czterysta tysięcy seniorów w Polsce. Otrzymaliśmy kolejną transzę w wysokości ponad czterystu osiemdziesięciu tysięcy złotych na dalszą realizację projektu unijnego. Zgodnie z oczekiwaniami sieci handlowych i naszych partnerów wprowadziliśmy nowe, spersonalizowane opakowania naszych opasek. Wprowadziliśmy również nowe rozwiązania, takie jak Autostart, i wprowadzamy nowe rozwiązania dotyczące alarmu smogowego. Podpisane kontrakty, lepsze niż przewidywaliśmy wyniki za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, pozwalają nam z optymizmem patrzeć w przyszłość. Liczymy na kolejne sukcesy i dziękujemy inwestorom za wsparcie i wiarę w rozwój Telemed dwadzieścia cztery.